Mój omlet z pokrzywą. Czas zacząć. Przygotowałam sobie tutaj to wszystko, co potrzebuję. 4 jajka, oczywiście pokrzywa i tutaj dodałam szczypiorek. Pozwoliłam sobie jeszcze na jeden ząbek czosnku, własnego oczywiście, więc jego wykorzystamy. <clears throat> Przepraszam. I ser mozzarella. To już dosypania finalnie, no i przyprawy. Używam trochę selera suszonego, też mój własny. Pieprz, sól tradycyjnie. Można do tego dodać jeszcze paprykę, na przykład wędzona by się dodawała, ale ponieważ tutaj tak generalnie tym elementem, który będzie nam nadawał ton tej potrawie, jest właśnie ten zielony dodatek. Pokrzywka. Już teraz mogę sobie ją rękami dotykać, ale już jest pokrojona, już te właściwości parzące gdzieś straciła po drodze. Nie takie mocne, nie dotykam jej tutaj mocno, tylko tak delikatnie. No to cóż, rozmieszamy. Rozbijamy jajko i do tego jajka dodajemy sól i pieprz. I to na chwileczkę będziemy zostawiać, dlatego że musimy się zająć tym zielonym naszym cudem. Pieprz lubię, więc pieprzu sobie dodam. Tak, to odstawiam. A teraz będziemy przechodzić do patelni, więc najpierw może ten czosnek. Już zaczyna kiełkować, no jak to jest w zimie. To jest taki dosyć spory ząbek. Na patelni rozgrzeję masło, będzie czosneczek, potem do tego wrzucę tą pokrzywę z tym szczypiorkiem, trochę się to poddusi. Następnie to wiadomo, trzeba będzie to zalać jajkiem. Dodać jeszcze tam jakieś przyprawy, jak chcemy, czy tak jak mówiłam, wędzona papryka, czy ja to dodaję selera, dodam jeszcze troszeczkę oregano, bo to już jest naprawdę tego, jaki chcemy smak wyciągnąć, to już jest indywidualna sprawa. Dobrze. Na patelni odrobina oleju i łyżka płaska masła. To rozpuszczamy. Wiadomo.
Tak, zanim się nam tutaj zagrzeje, to ja jeszcze Wam pokażę. Właśnie. To jest napar. Z tym, że to nie jest sama pokrzywa. Ja tutaj sobie wrzuciłam jedną pokrzywkę, gałązkę małą melisy, bo to wszystko jest jeszcze na razie małe, i trzy takie malutkie kawałki mięty. Zalane gorącą wodą w temperaturze między 80 a 90 stopni, nie wrzątkiem. Całkowicie troszeczkę pod przykryciem. Aromatyczny napój. Ale pachnie, już pachnie czosnek przede wszystkim. Można ten czosnek pominąć, jeżeli ktoś nie lubi czosnku albo nie może, bo to też różnie z tym bywa. Wtedy zdajemy cebulkę. Ja tutaj dałam trochę szczypiorku, więc to mi wystarczy. Obsmażamy tą pokrzywę, żeby ona po prostu nam tutaj na tym tłuszczyku zmiękła. Można ewentualnie to na chwilę przykryć, żeby tak nie uwalniało dużo tej, żeby troszeczkę tej wody jednak zostało. No tak, tylko ja nie mam odpowiedniej pokrywki, ale to nic, przykryjemy to w ten sposób. Dobrze. Dosłownie parę minut, to tak jak ze szpinakiem generalnie, bo to możemy zastąpić pokrzywą w daniach szpinak, bo tak samo możemy ją dodawać do zup, do sałatek, możemy ją na surowo, możemy w ten sposób taką przetworzoną, czyli w ten sposób, że uduszona, gotowana, zaparzona. Naprawdę zawiera dużo żelaza, ma właściwości moczopędne, odkażające, bakteriobójcze. Owszem, ma też przeciwwskazania i nie każdy może, więc osoby, które mają chore nerki nie mogą, to właśnie ze względu na to, że ona ma te właściwości moczopędną, nie mogą osoby, które na przykład zażywają leki na zmniejszenie krzepliwości krwi, bo ona też tą krew jednak nam rozrzedza, tak? No i oczywiście osoby, które mają za dużo żelaza, to raczej niewskazane. Więc tak, tutaj się nam ładnie już udusiła i popatrzcie, nie ma tego tak specjalnie dużo. Powiedziałam, że mogłam jej dać więcej.
Dodaję ten mój seler, tak, bo on de facto zawiera też w sobie jakąś sól. Dodaję w tym momencie, żeby te zioła jeszcze tak troszeczkę popracowały na tym tłuszczyku, oddały więcej aromatu. No, jeszcze to pomieszam. Teraz to rozkładam to tak troszeczkę. Tak. I będę to zalewać jajkiem. Jajko oczywiście jest trochę doprawione solą, pieprzem. I jak już będzie to takie, no powiedzmy, dobrze ścięte od spodu, a jeszcze wierzch lekko, lekko nieścięty, dodamy wtedy ser. Tak, ja już sobie dodaję teraz ten ser. To jest akurat mozzarella. On się jeszcze nam troszeczkę wtopi w tą masę jajeczną. Ona z górą się jeszcze całkowicie nie ścięła. Ładnie odchodzi. Wszystko jest pod kontrolą, że tak powiem. Jeszcze potrzebujemy chwilki czasu, żeby się nam całkowicie ścięły jajka. I ser się rozpuścił. I mój omlet gotowy. Tak, ładnie. Mi się uda go przełożyć. Duża patelnia. Spróbujemy sposobem. No. Tak, tu pękł troszeczkę, ale będziesz i tak krojony.
Mam nadzieję, że świetnie smakuje, że go dobrze doprawiłam. Zaraz spróbujemy, jak się kroi. O, jest. Pyszne. Zapraszam do zbierania pokrzywy. Świetne. Świetne zioło. Można to zaliczyć do ziół. Tak jak mówię, i teraz takie śniadanko. Owszem, już nie możemy przesadzać z tym. Jeżeli nie mamy problemów oczywiście zdrowotnych, no jeżeli robimy to, no nawet jeżeli coś nam się tam dzieje, zrobimy to raz na jakiś czas, to daję słowo, że się nic nie wystanie. To wszystko w nadmiarze jest po prostu szkodliwe. I taka herbatka, ona jeszcze tutaj tak mocno nie przeszła, ale już jest ta zielonkawa. Może do takiej herbaty, gdybyśmy chcieli bardziej aromatyczną ją zrobić, musimy troszeczkę więcej tego dodać, bo jeżeli robimy z suchych ziół, to wiadomo, że one objętościowo nam się wydaje, że jest ich mało, ale one mają większą moc wtedy. Nie trzeba słodzić. Super sprawa. Zapraszam do oglądania mojego kanału. Znajdziecie tam produkty z pokrzywą. Tak jak mówiłam, można ją używać też w ogrodzie. Także zapraszam na kanał i do zobaczenia.